Już jesteś. Chcesz z powrotem swoje buty? Jeszcze nie. Jezu! Billy, zastrzel go! Zasnąłeś tam na górze? Obudź się. O Boże! Proszę, niech pan mnie nie zabija. Błagam. Mam się żenić. To byłoby zabójstwo z litości. Nasz Ojciec w niebiosach, zamknij się, nie zabiję cię. Dlaczego ściga mnie Unia? Naprawdę? Panie, pańska łaska świadczy o kulturze, a zaczynam się irytować. Więc może jednak odpowiesz na to cholerne pytanie. No, za zdradę wysadził pan most krytyczny dla zaopatrzenia naszych wojsk. Most? Pewnie. Bez powodu. Wezmę już te buty. Jest w mieście jakiś sklep kolonialny? Na północnym krańcu. Proszę pana, nie zechciałby się pan ogolić? Nie. Nie chcę nikomu zaimponować.
Cztery menażki, suchary, to trochę potrwa. Proszę pana, po co panu to wszystko jest potrzebne? No nie, żeby to był mój interes. Bezpiecznej podróży życzę, proszę pana. Zdrada. Ale Jankesi nie wiedzą, że ma naszą kasę. Nie, nie wygląda na to. Nie, żeby to miało znaczenie. Jak tylko go złapią, to się dowiedzą. A z tym nowym plakatem o poszukiwaniach, uwzględniających jego zmianę wyglądu, będzie łatwą zdobyczą. Więc pakuj swoją chudą dupę w troki. Będzie chciał unikać ludzi. Założę się, że będzie się trzymał pustyni. A do licha, George, nienawidzę pustyni. Dzieciaku. Wszyscy nienawidzą pustyni. Cholera. Ja! Cholerne słońce, nie widzę go! Po prostu strzelaj! Strzelaj do konia! Po prostu traf coś! Ach. Jezu! Niebieski i szary jadący razem? To nie mnie ścigali, prawda? Więc co zrobiłeś, żeby aż tak wkurzyć chłopaków? Proszę, pomóż. Spróbuję, ale nie wyglądasz za dobrze. Pomóż.
Spokojnie. Spokojnie, ojcze, zdobędziemy wodę, a potem zajmę się raną. Nie, umiera. To oni cię potrzebują. Misja w San Antonio jest otoczona przez bandytów, jak ci tam. Tam w środku są tylko księża i ranni ludzie. Sami nie mają szans. Czekaj, poznaję cię. Przybyłeś do nas nie tak dawno temu. To prawda. A wy zajmowaliście się mną, tak jak ja zajmę się tobą. Teraz już nic nie mów. Spojrzę na twoją... Do diabła. Nie będę ojca okłamywał. To... Ojcze. Proszę, zapewniłem ojcu chrześcijański pochówek. Poza tym nic więcej nie będę mógł zrobić. Ci ludzie z misji już prawdopodobnie nie żyją. A tak czy inaczej nic z tym nie będę mógł zrobić sam. Mam swoje własne problemy. Unia mnie ściga za wysadzenie mostu. A Konfederacja prawdopodobnie też, bo mam ich złoto warte 100 000 dolarów. Nawet nie mówiąc o tym, że nigdy nie byłem specjalnie religijnym człowiekiem. Więc nie ma żadnego cholernego powodu na tym świecie, żebym się miał wychylać. Spoczywaj w spokoju, ojcze. Zrobiłeś wszystko, co mogłeś. Psia krew.